Witam Państwa w słońcu. Nareszcie jest to, co chcieliśmy, jest błękitne niebo, jest słońce, temperatura taka, że po błocie się człowiek nie ubabrze, bo jest ziemia ścięta, czyli fajnie. Ale niestety jest połowa lutego, a my się z Państwem będziemy widzieli dopiero pod koniec lutego. Dlatego proszę popatrzeć na te obrazy jako na obrazy cofnięte o 2 tygodnie. Jest pierwiośnie, czyli czas, kiedy przyroda się budzi do życia. Wszystko, co tylko może, jeżeli woda zaczyna krążyć, to wszystko, co może, się rozwija. Oczywiście nie rozwiną się w tej chwili nam kwiatostany, które wymagają owadów do przenoszenia pyłku, no bo przecież owady by zmarzły. Dlatego o tej porze na przedwiośniu, na pierwiośniu właściwie, czyli kilka tygodni przed przedwiośniem, budzą się rośliny drzewiaste, liściaste, wiatropylne, czyli takie, które pyłek pomaga przenosić wiatr. No i takim symbolem tej rośliny, która właśnie najszybciej zaczyna kwitnienie w naszej przyrodzie, jest leszczyna pospolita. Leszczyna pospolita nie wyrasta wprawdzie w drzewa, tylko w wysokie krzewy. Ma ona nawet bywa do 8 metrów wysokości, ale ma wiele, u swojej podstawy wiele konarów, wiele pni i o tej porze roku jest z daleka widoczna z powodu żółtych kotków, które wiszą na jej delikatnych gałązkach. Całe te kotki są w tej chwili, te takie żółte mocno, są obsypane pyłkiem. No i oczywiście taka jedna komórka pyłkowa podobno potrafi wyprodukować nawet do 2,5 miliona pyłkowin, czyli tych kuleczek pyłkowych. Pyłek jest idealnie gładki na powierzchni i ma dwa takie bąbelki, dwie takie banieczki powietrza, które powodują, że on jest lżejszy i się potrafi unosić. Czyli jak wiatr jest dmuchnie z tego kotka leszczynowego, to one lecą gdzieś hen w dal. No i przecież ona tutaj też ma kwiatostany żeńskie. Kwiatostany żeńskie w tej chwili niektóre są uśpione, niektóre już wyłażą. A dlaczego są uśpione? No bo leszczyna ma wbite w pamięć, że jest sterylna na pyłek, na genetycznie pochodzący z tej samej leszczyny. Nie krzyżują się swoim pyłkiem. A co się dzieje, jak takie niektóre kwiatostany w ogóle nie są zapylone, żeńskie? No oczywiście na końcu znajduje się pyłek, który jednak je zapyli.
I własny pyłek, no bo jak nie ma pyłku obcego, jak się nie zdarzy pyłek obcy, to wtedy można wykorzystać i swój pyłek. Także jeżeli będziemy teraz patrzyli w tym okresie na drzewa, to popatrzmy właśnie na te drzewa, które mają kotki. A do nich należy między innymi należą brzozy, a brzozy są pospolite, więc łatwo je zauważyć. Następnie grab, który też ma kotki, i olsza. My specjalnie dzisiaj pojedziemy, żeby pokazać Państwu olszę, która ma też zachwycającej barwy kotki. I takie drzewa można wyłowić w przyrodzie o tej porze i się po prostu ich nauczyć. Obejrzeć sobie dokładnie duże zwisające kotki, a przy nich nieco z tyłu malutkie zaokrąglone kupeczki siedzące, czyli kwiatki żeńskie. I tam są właśnie kwiatki schowane takimi łuseczkami, okrywami, natomiast zresztą bardzo słabo zabezpieczone, a kwiatostany męskie, czyli kotki, w ogóle nie są zabezpieczone przed mrozem, bo one są odporne. I my nie zobaczymy przecież jakiegoś komórki jajowej, tylko zobaczymy znamiona słupka, które wyłażą z tego kwiatostanu do góry w postaci takich czerwonych, wąskich wąsków, jak gdyby. Dzisiaj będziemy oglądali drzewa wiatropylne, które dzięki temu, że wiatr hula, rozwijają się najwcześniej, ale za to zaczynają tworzenie tych swoich kwiatostanów już w jesieni. Gdybyśmy się rozejrzeli w tej chwili w przyrodzie, to zobaczymy, że zaczynają już kwitnąć przebiśniegi. Przebiśniegi kwitną od początku lutego, nieraz nawet w styczniu. Zaczynają też kwitnąć krokusy. Najszybciej, jeżeli ktoś ma grupki krokusów, to najszybciej zaczynają kwitnąć te najwcześniejsze, czyli o kwiatach białych i żółtych, a potem dopiero zaczynają kwitnąć liliowe. I takie wiadomości o przyrodzie powinniśmy mieć, żeby sobie potrafić wytłumaczyć, dlaczego jedne rośliny kwitną szybciej, a drugie kwitną później. Dlaczego drzewa, takie jak leszczyna, kwitną wcześniej, a dlaczego takie drzewa jak na przykład lipy kwitną późno. Przyjechaliśmy nad wodę, bo tutaj jest pięknie i tu rosną rośliny, o które nam chodzi. I niestety jest dosyć silny wiatr.
Ale my wiemy, że dzisiaj tematem naszym są drzewa polskie wiatropylne. A więc właśnie dlatego wieje ten wiatr, że jak tam pyłek powstanie, to ten wiatr potrafi pyłek przenieść na kilometry dalej, żeby szukać niespokrewnionego następnego drzewa, które może zapylić. Jeżeli będziecie kiedyś nad wodą lub na jakimś terenie, gdzie będą właśnie drzewa, które będą miały takie szyszeczki zwisające, pseudoszyszeczki, zwisające z gałęzi, to wiadomo, że to będą olsze, bo u nas nic podobnego do olsz nie owocuje i nie kwitnie. Ale warto popatrzeć na pień. Jeżeli ten pień jest grubszy, a daj Boże czarny, to to jest olsza czarna. A jeżeli ten pień jest w kształcie przypominający trochę i w kolorze pień buka, czyli jest srebrzysty, popielaty, szary, to wówczas jest to olsza szara. Olsza zielona jest rzadziej, ale głównie nas będą interesowały te dwie olsze, olsza szara i olsza czarna. No niestety mają taki brzydki zwyczaj, że pozostawiają po opróżnieniu owoców w tamtym roku, pozostawiają te szyszeczki na drzewie. No i te szyszeczki czernieją, są śliczne, ale robią taki galimatias na tym drzewie, czyli przeludnienie jak gdyby. No ale jak przyjdzie wiosna, jak przyjdzie lato, to z czasem te szyszeczki się zgubią, oblecą w dół, żeby zrobić miejsce następnym szyszeczkom. Warto zwrócić uwagę na nią, ponieważ ona kwitnie o 2 tygodnie później niż leszczyna, czyli na nią jest jeszcze czas. Natomiast kwiaty, zwłaszcza te kotki, są przepiękne, ponieważ na tych kluseczkach widać pomarańczowy kolor. Nie żółty, tak jak u leszczyny, tylko pomarańczowy i dlatego one są takie piękne. No i druga rzecz charakterystyczna to, że olsze czarne są dosyć grube. Na przykład w województwie koszalińskim są, w byłym koszalińskim, czyli na naszym terenie tu na tym Pomorzu Środkowym, są dwie olsze, że tak powiem, takie ogromniaste, mianowicie jedna ma 400, druga 420 cm w obwodzie, czyli to już są naprawdę olsze piękne. Rekordzistka ma 560, w Poznańskim ma 560 cm w obwodzie. Jeżeli znajdziemy przeciętą gałązkę albo świeżo przecinającą się, ktoś akurat będzie ciął takie olsze, to proszę zwrócić uwagę, że w pierwszym momencie drewno jest białe, ale już po paru minutach robi się czerwone.
I nawet jeżeli się gałązkę łamie taką sporą, to na przekroju ona się zrobi po jakimś czasie czerwona, taka ognisto-pomarańczowo-czerwona. No i to są takie cechy charakterystyczne, które wyróżniają olszę czarną z olszy szarej. Ale warto powiedzieć, że obie te olsze nadają się i są zresztą wykorzystywane do tego, żeby sadzić je na hałdach poprzemysłowych, na jakichś wysypiskach śmieci tam zakamuflowanych, na jakichś nieużytkach, gruzach, ruinach. Wszędzie tam może rosnąć zwłaszcza olsza szara. Olsza czarna i szara występują, tworząc tak zwane łęgi, czyli okresowo podmokłe, wiosną, jesienią podmokłe przestrzenie, ale latem suchsze i tam właśnie one rosną. Ciekawe też jest, że korzenie obu olsz współżyją z bakteriami glebowymi azotowymi, także one mogą rosnąć nawet na bardzo surowej glebie bezazotowej, bo one sobie po prostu ten azot wytworzą dzięki bakteriom korzeniowym. Olsza w naszym krajobrazie, gdzie jest bardzo dużo rzek, strumieni, wylewisk, podmokłych takich lasów na brzegu zbiorników wodnych, ona tam sobie rośnie.